Siemanko, ja jestem Technokrata, witam Was w kolejnym Game Newsie i dzisiaj takie nieciekawe informacje, bo czy UBISOFT może upaść, czy ta firma może się zwinąć, czy to znaczy, że koniec takich legendarnych tytułów jak cała seria Assassin's Creed, jak seria Anno, jak The Division, jak Far Cry. Hmm. A raczej koniec tych serii nie zobaczymy, bo nawet jeżeli sama firma przewróci się w swojej obecnej strukturze, ktoś na pewno ją sobie podniesie, podniesie te franczyzy, no bo one są, jakby nie patrzeć, bardzo, bardzo mm, lukratywne i to już jest marka sama w sobie. Natomiast UBISOFT sam sobie ma problemy finansowe. E, I to nie małe, bo faktycznie ostatnio coraz więcej newsów było o tym, że UBISOFT chce się sprzedać, chce zostać przejęty, e, chce, żeby ktoś przyszedł z dużą kasą i zainwestował. Trochę dziwi mnie, że Chińczycy jeszcze tutaj swoich dzięgów na to nie wyłożyli. Natomiast prawda jest taka, że no, może niekoniecznie na chwilę obecną nierentownego studia warto tutaj się podejmować i przejmować. No nie tyle co nierentownego, ale na pewno z jakimiś problemami finansowymi. Świadczy o tym choćby to, że Skull and Bones, na które już tyle lat ludzie czekają, zostało przesunięte po raz kolejny. Trzy inne niezapowiedziane gry zostały absolutnie skasowane, a C E O Ubisoftu wystosował maila, w którym prosi o ograniczenie wydatków firmowych. To, to też nie wygląda tak, że wiecie, że ograniczenie wydatków to na chwilę obecną będzie tak, że tniemy koszty absolutnie i tak dalej. Mniej więcej ograniczenie wydatków polega na tym i <laughs> ile chce wynieść to ograniczenie wydatków, bo to jest potężna kwota. Chcą zaoszczędzić dwieście milionów dolarów. Wow, bardzo dużo. Prawie miliard złotych chce tutaj UBISOFT zaoszczędzić w najbliższym czasie. Prawdopodobnie chodzi o to, żeby dyrektorzy po niektórych zespołów nie zatrudniali na potęgę nowych twórców, żeby nie przepłacali za jakieś takie niepotrzebne inicjatywy, tylko żeby troszeczkę zacisnąć pasa, żeby później można było wrócić na dobre finansowe tory. UBISOFT może mniej niż E A kojarzyło mi się zawsze raczej z taką firmą, która lubi tutaj sobie dobrze zarobić poprzez wprowadzanie jakichś tam mikropłatności i tak dalej, chociaż bardziej pod tym względem zdecydowanie tutaj kojarzy mi się już wcześniej wspomniana E A czy, czy choćby Activision, Activision Blizzard, nie? To, to mi się bardziej kojarzy już z takimi totalnie mikropłatnościami i robieniem pieniędzy na tym. UBISOFT może mniej, ale mimo wszystko zawsze kojarzył mi się z tym takim molochem, z tym, z tą taką firmą, która należy do tego takiego, do tej topki gigantycznych studiów i tak zdecydowanie jest, która raczej nie ma problemów finansowych, a tu okazuje się, że tak, no bo czy twórcy całej serii Assassin's Creed, Anno, Watch Dogsów, e, Ghost Recona, Heroesów, The Division, pewnie nie wiem, czy mówiłem o Assassin's Creedzie. Czy oni powinni mieć jakieś problemy finansowe? Przecież to są takie epickie tytuły. No, okazuje się, że tak jest. Pytanie, co dalej? Co się stanie z Ubisoftem? Z punktu widzenia graczy, mm, no nic raczej nie powinno się wydarzyć. Te takie najpopularniejsze serie myślę, że cały czas będą się pojawiać, czyli oczywiście nowe Assassin's Creed. Już w tym roku mamy dostać Assassin's Creed Mirage, e, czyli kolejną odsłonę Assassin's Creed. A w ogóle swoją drogą przez ostatnie lata, e, jeżeli chodzi o serię Assassin's Creed, to moim zdaniem tutaj Ubisoft wykonał skręt w bardzo dobrą stronę, bo zarówno em, pierwsza część, pierwsza część, czyli Origins, z tych takich bardziej sandboxowych Assassin's Creed'ów, bardziej R P G-owych, mniej liniowych, mniej slasherowych, a właśnie bardziej rozbudowany sandbox R P G, no to Origin, e, potem Odyssey, później Valhalla, te wszystkie trzy części były bardzo, bardzo dobre. I, e, z takiego cyklu wydawniczego, gdzie praktycznie dostawaliśmy nowego Assassin's Creed'a co rok, teraz mamy cykl wydawniczy, że jest on co kilka lat i od razu te produkcje są dużo, dużo bardziej dorobione, dużo ciekawsze, dużo fajniejsze niż to, co miało miejsce na przykład w wykonaniu dwójki, trójki, czwórki. E, tam to było dość powtarzalne, dość nudne. E, jedynka też ludzie mówią, że była bardzo nudna, natomiast jedynka była inicjalna dla całej serii. Ja ją bardzo dobrze wspominam, tam przede wszystkim ta warstwa historyczna, która osobiście mnie jara, e, czyli początki Templariuszy, e, i tak dalej, i tak dalej, to, to, to mi odpowiadało, może dlatego tak się tym cieszyłem. Tak czy inaczej, no sam Ubisoft nie powinien mieć, jakby same te tytuły, one raczej nam nie znikną. Czy firma przestanie być, e, niezależna? O tym się przekonamy. Dziwi mnie troszeczkę, e, być może chęć, może, może zbyt wysoko sama firma się ceni, dlatego nie została jeszcze kupiona, bo patrząc na to, że Sony poszło na zakupy, Sony po ruchach, e, Microsoftu, który za gigantyczną, e, rekordową wręcz, e, sumę, teraz już nie, no bo taką sumą jest przejęcie przez Elona Muska Twittera, jeżeli chodzi o, e, takie przejęcia w branży cyfrowej. E, chyba jest na top dwa albo top trzy przejęcie przez Microsoft Activision Blizzard, natomiast ono jeszcze nie doszło do skutku, ale jak dojdzie do skutku, no to tutaj Microsoft zyska potężną, naprawdę potężną broń w postaci posiadania bardzo dużej ilości ekskluzywnych tytułów, całej masy studiów, które są w stanie produkować świetne gry. No i generalnie staje się bardzo, bardzo mocnym graczem, co w przeniesieniu na ich system operacyjny Windows i ich konsolę, e, Xbox Daje im potężne argumenty do tego, żeby nakłaniać ludzi do kupowania tych rozwiązań, a nie PlayStation od Sony. I tutaj Sony też ruszyło na zakupy i dziwi mnie troszeczkę, że nie chcą na przykład pochylić się nad Ubisoftem, ale może się okazać, że Ubisoft jest dla nich zbyt drogim tutaj zakupem, bo wyobraźcie sobie Sony, które stoi, które moim zdaniem jest jedną z niewielu ostoi ty- tytułów singleplayerowych w czasach multiplayer, w jakich żyjemy. To właśnie Sony. Sony, które wypuszcza cały czas genialne tytuły single player, e, dostałoby takie franczyzy jak Assassin's Creed, które stoi single playerem, które jest genialnym tytułem singleplayerowym i jeżeli miałoby zacząć wychodzić jako ekskluzyw na PlayStation, no to powiem Wam szczerze, byłoby nie lada argumentem, żeby takiego playaka posiadać choćby dla Assassin's Creed'a. E, no i wydaje mi się, że to jest kwestia tak naprawdę tylko i wyłącznie ceny, że głównie cena gra tutaj rolę, jeżeli chodzi o chęć zakupu przez Sony tego studia, no bo kto by nie podniósł takiej listy ekskluzywnych, ciekawych tytułów, jakimi Ubisoft dysponuje. No wydaje mi się, że każdy powinien się po to pochylić, jeżeli tylko i wyłącznie będzie miał na to kasę. A wy dajcie znać, czy chcielibyście, żeby Ubisoft ktoś przejął, ktoś z większą kasą, z jakimś swoim planem na tą firmę, ktoś, kto może wpompowałby duży budżet, na przykład jest kilka takich ryzyk, jak takie firma jest, taka, taka firma jest przejmowana. Na przykład mogliby tego dokonać Chińczycy, którzy chcieliby wycisnąć z tego masę kasy, a jednocześnie wpompować tam troszeczkę swojej ideologii. I wtedy kończymy z tym, że więcej tytułów miałoby mikropłatności, że więcej tytułów no, miałoby jakieś takie rzeczy, które nas kulturowo rażą. Ale z drugiej strony mielibyśmy Skull and Bones już, mielibyśmy dużo więcej tytułów, bo płynęłaby kasa szerokim strumieniem. Wydaje mi się, że tak, Chińczycy teraz raczej tego nie zrobią, bo Tencent ostatnio stracił gigantycznie na wartości i raczej nie jest zbyt skory do wywalania kasy na takie zakupy. A Sony? Czy zdecydowalibyście się oddać na przykład Ubisoft Sony, żeby okej, e, gry wychodziły tylko na PlayStation pięć i teraz prawdopodobnie większość z Was, która jest e, graczami pecetowymi, powie: nie, w życiu nie ma na to szans. Chociaż Sony skręca w kierunku tego, że ich tytuły później też wychodzą na pecety. Ale za to, tak jak mówię, znowu mielibyśmy więcej tytułów, częstsze, mielibyśmy już te Skull and Bonesy oraz kilka innych dodatkowych tytułów. Czy to czasami nie jest gra warta świeczki? Warto to przemyśleć, warto się nad tym zastanowić. Powiem Wam szczerze, hmm, Ja tylko tak naprawdę nie chciałbym dostać typowo, żeby, żeby firma, na przykład, żeby Ubisoft dostał się w ręce firmy, która dojdzie do wniosku, że teraz to generalnie nie opłaca się robić single playera, walimy wszystko w multi, robimy Assassin's Creed M M O, Watch Legions M M O, chyba, a chociaż Watch Legions chyba można grać w multiplayera. Nie wiem, nigdy nie grałem. Eee, Heroesy już są o, online, więc są online. Wszystko robimy online. Zero single playera. Już nie wypuszczamy w ogóle single playera, bo na single playerze nie zarabia się tak jak na multi. Lecimy wszystko w multiplatformowo. To jest dla mnie najgorsze rozwiązanie. Jeżeli taka firma by się pojawiła, która właśnie chciałaby zredukować ilość tytułów single player na rzecz multiplayer, żeby więcej na tym zarabiać. To jest dla mnie kiepskie rozwiązanie. Każde inne, czy to jakby ekskluzywy na Sony, czy jakieś tam mikropłatności, które de facto nie wpływają na grę, jakby dają jakieś przedmioty kosmetyczne, ale nie są pay to win. Dla mnie to jest fine. E, a dajcie znać, jak dla Was. Tak czy inaczej, ja już Wam za dzisiaj dziękuję. Widzimy się w kolejnym odcinku, który już w piątek na tym kanale. A tymczasem życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. I do zobaczenia w piątek. Cześć!